Drzewa ludziom i zwierzętom.
Przede wszystkim tlen. Drzewa produkują bardzo dużo tlenu. Dla zwierząt jest to dom, miejsce, gdzie mogą się pożywić, schować, a dla ludzi miejsce, gdzie możemy przyjść na spacer, posłuchać natury, odprężyć się, wyciszyć i zaczerpnąć świeżego powietrza.
Drzewa chorują.
Oczywiście, że tak. Drzewa, kiedy rosną, tak samo jak ludzie, nabierają odporności. Są odporne na różne grzyby, choroby grzybowe i nie tylko, ale z wiekiem słabną. I to właśnie wtedy atakują najgorsze choroby. Grzyby, owady i inne czynniki zewnętrzne, na przykład bardzo zanieczyszczone powietrze. I ich kondycja i zdrowie jest coraz słabsze.
Jak powstaje las?
Las powstaje z małych sadzonek albo z nasion. Mamy dwa sposoby do sadzenia lasu. Właśnie leś, pan leśniczy i pracownicy sadzą małe sadzonki, ewentualnie zostawiamy do naturalnego odnowienia, czyli pozostawiamy las, aby sam się zasiał i wyrósł.
Jak się należy zachowywać w lesie?
W lesie należy zachowywać się cicho i spokojnie. Las to dom zwierząt, bardzo wielu zwierząt, dlatego musimy dbać o to, żeby one miały tutaj ciszę i spokój. Nie wolno śmiecić i palić ognia w dowolnych miejscach. Od tego są wyznaczone miejsca.
Zbudowany jest las.
Las zbudowany jest z kilku pięter. Jest ściółka, czyli wszystkie liście, igły, które mamy pod stopami, runo leśne, czyli tam, gdzie zbieramy grzyby, jagody. Mamy potem podszyt, to są te krzewy, na przykład jarzębina, z których robimy piękne korale. I drzewostan duży, czyli te wszystkie drzewa, które mają piękne korony nad naszymi głowami.
Wygląda mundur leśnika do codziennej pracy.
Na pewno nie tak, jak ja jestem dzisiaj ubrana. Mam na sobie mundur wyjściowy, czyli mam koszulę, krawat, marynarkę, wyjściowe buty i spódnicę. To jest mundur wyjściowy. Mundur codzienny to jest zwykła zielona koszula, bez marynarki, ze zwykłymi spodniami i butami, zdecydowanie wygodniejszymi na sznurówki. Ale czasami się zdarzy, że też przychodzimy w tych mundurach wyjściowych. Musimy w końcu ładnie wyglądać na takie specjalne okazje jak dzisiaj.
Wraz z rodzicami znaleźliśmy kolejny pomnik przyrody. To jest granitowy głaz.
Jestem na dróżce Kopruszce przy polanie Kanatowej i szukam pomnika przyrody. O! Znalazłem! Pomnik przyrody głaz Oskara Michalika.
Udało mi się z rodzicami znaleźć kolejny pomnik przyrody Miaust Górski. A teraz Wam przedstawiam Aleję Kryształów. Znajduje się ona w Dębicy. Ścieżka przyrodniczo-edukacyjna Dróżka Kopruszka. Jej nazwa pochodzi od słowa kopruch w gwarze śląskiej, to znaczy komar. Jest bardzo dużo owadów, a na stawie można zobaczyć bobry.